Macie wszystko? Tak. Jesteśmy gotowi, tato, w Sorze. Pożegnałaś się z mamą? Nie, ale ją ode mnie. Dziękuję. Odbiorę. Słucham. Almiosiu, co u ciebie? Tak. Zaczekaj. Twoja mama. Dzwoni z domu dziecka. Słucham. Dobra, dzięki. Zabaw dzieciaki. Ha. Czemu jesteś taka wredna? Wcale nie. Boisz się mnie? No. Trochę. Ojej, Zadowolony? Będziesz ze za swoją dziewczyną. Nie chodzę z nią. Racja. Przepraszam. Twoją kochającą przyjaciółką. Samochód czeka. Pospieszcie się. Już idziemy. Rusz się, Miguel. Spogada się super wycieczkę. Cudownie, że przyszłaś. Dzieci kochają Twoje piosenki. Dzięki, ale to nie ja będę śpiewać. Jak to? Sprowadziłam bardzo utalentowaną koleżankę. Jak się nazywa? Chris Melody. It's Sekul dla Los Angeles i całego świata. Przedstawiamy wam muzyczny fenomen. Powitajcie RBD. <grywka>